Masz jakieś dziwne rytuały, Małgosiu?
Dzień dobry, tak, ja jestem chyba złożona z dziwnych rytuałów. Słuchajcie, tak, mam na przykład bransoletki, jak ich nie założę, to czuję się nieswojo.
Mhm.
Do biżuterii mam przywiązanie, że jak zmienię nazwę kogoś w telefonie, to mi się wydaje, że się pokłócę z tą osobą. Jak przeglądam gazetę, to muszę do końca.
Wow.
Ale super, ty, można by zrobić z tobą cały reportaż na ten temat.
No. Jak jestem zła, to sprzątam, więc trzeba mnie
Aha.
A to akurat dobre.
wkurzać w domu. <laughs>
<laughs> To akurat dobre. Słuchajcie, Małgosia Tomaszewska jest razem z nami. Nie o nas będziemy rozmawiać, tylko o showbiznesie. Dzień dobry jeszcze raz.
Tak jest.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
Justyna Steczkowska zgłosiła swój utwór i swoją płytę na Grammy. Więc miejmy nadzieję, trzymamy kciuki, bo od razu wytłumaczę, że to wcale nie znaczy, że ona się tam pojawi. Jest komisja, dwuetapowy wynik głosowania dopiero przesądzi o tym, czy rzeczywiście będziemy mogli być dumni tam na miejscu, czy Justyna się pojawi. Jeśli chodzi o utwór, to oczywiście Gaja, która została zgłoszona. Jeśli chodzi o płytę, to Witch Tarahoro. No i trzymamy kciuki. 7 listopada 2025 roku dowiemy się, czy będziemy mogli ją tam oglądać.
Czyli sam artysta może sam siebie zgłosić.
Sam artysta może zgłosić i zobaczymy, co z tego będzie.
O.
Super.
A bardzo dobry zabieg.
No nie?
No. Justyna, trzymamy jak konsekwentnie od wielu lat za ciebie bardzo kciuki mocno.
Data wpisana w kalendarz. Będziemy śledzić.
I życzymy zdrowia, bo wczoraj rozmawiałyśmy z Justyną, że troszkę to zdrowie teraz szwankuje.
Oj, ale tak coś poważnego?
Nie, myślę, że nie, tylko po prostu no, czasami jak
Jesień.
Się nazywa jesienne przesilenie.
się też...
Tak, też się temu poddaliśmy niestety z Ewą. Ale walczymy.
Tak jest. Przechodzimy dalej i kolejna Polka, z której jesteśmy dumni, portal The Business of Fashion co roku publikuje listę 500 nazwisk, które są bardzo wpływowe w świecie mody. I Magda Butrym znalazła się w tej 500. To jest pierwsza Polka, pierwsza kobieta. Wcześniej było dwóch Polaków, mężczyzn, ale teraz pierwsza ona się znalazła. Była na początku stylistką, potem pracowała z Joanną Przetakiewicz, a dziś ubiera największe gwiazdy, na przykład Jennifer Lopez. Tutaj oczywiście dobrałam te zdjęcia, gdzie stylizacje są Magdy Butrym. Jest także Renée Zellweger, Rihanna, Natalie Portman, Dakota Johnson za chwilę się pojawi i Hailey Bieber, ale to tylko niektóre gwiazdy, które wybrały stylizację od naszej projektantki Magdy Butrym. No jesteśmy dumni.
Tak, a czy Polki takie zwykłe, które chodzą po ulicach Polski, mają szansę na to, żeby Magda Butrym przygotowała coś dla nich, albo żeby one mogły ubrać coś, co ona zaprojektowała?
Zawsze myślę, że wszystkie Polki są takie zwykłe, takie nasze. Iga Świątek i Ania Lewandowska przy tym, że są gwiazdami, też są normalne, więc one też wybierają te projekty. No ale jeśli chodzi o ceny, to rzeczywiście, bo to było twoje pytanie, no rzeczywiście są dość wysokie, więc myślę, że no
Ale przyznaj, że ładnie jej zadała.
bardzo.
Bardzo. <laughs> Słuchajcie, no bezwzględnie są to przepiękne kreacje, co zresztą widzieliście przed chwilą. Helena Englert, patrzę w twoją ściągawkę.
No słuchajcie, zaskakujący wywiad. Córka Beaty Ścibakówny i Jana Englerta powiedziała, że jest nieco wypalona zawodowo, ale właściwie nie wiem, czy do końca można to nazwać wypaleniem, dlatego że ona sama powiedziała, że nie do końca wie, czy to jest dla niej właściwe miejsce. Chodzi oczywiście o aktorstwo. Wróciła też do początków kariery i w momencie, kiedy podpisała kontrakt, poczuła to. Płakałam, chciałam zrezygnować, ale podpisałam umowę na rok, więc następnego dnia musiałam przyjść do pracy. Z biegiem czasu szło mi lepiej i miłość do aktorstwa rozkwitła. Chociaż ostatnio zaczynam się zastanawiać, czy przypadkiem moje miejsce nie jest gdzie indziej. Czuję lekkie wypalenie zawodowe. To gorzkie słowa, szczególnie, że ma 25 lat, jest młodą dziewczyną i dopiero wchodzi w ten aktorski świat, chociaż pierwszy raz pojawiła się na ekranie, jak miała 2 lata, ale powiedzmy, że nie liczymy tego do tego dorobku świadomego. No i teraz właściwie mam wrażenie, że szuka swojej drogi. Jest piękną, utalentowaną dziewczyną. No i życzymy powodzenia, życzymy chyba najbardziej tego, żeby tę drogę znalazła, ale uważam, że bardzo cenne, że to mówi.
Wiecie co, bo to jest generalnie przyczynek do szerszej dyskusji. Moim zdaniem, kiedy zaczyna się pracować bardzo wcześnie, mając lat naście, na pełnych obrotach, nie mówiłem o takiej pracy dorywczej, którą i ja, i Ewa.
Przepraszam, przyprowadziliście tu muchę chyba z tego warzywniaka, wiecie?
Tak jest, tak jest, tak, specjalnie dla ciebie, bo się pytała o ciebie.
Tak? Ona stamtąd jest. Tak mi się wydawało.
Tak. <laughs> Wiesz, kiedy zaczynasz pracę na pełnym etacie, mając lat 15 czy 16, to w wieku lat 26 jesteś już 10 lat na rynku.
To prawda.
I wtedy rzeczywiście może przyjść wypalenie zawodowe. Ale to dyskusja na zupełnie inną dyskusję.
Rafał Sonik po raz drugi został ojcem. Nasz mistrz rajdowiec, który wygrał rajd Dakar, pochwalił się takim zdjęciem i napisał: Radosław Radzio, radość. Nie mogliśmy wybrać lepszego imienia, bo właśnie to czujemy, patrząc na naszego syna. Czystą, ogromną radość. Ponowne ojcostwo to dla mnie największe szczęście, największe wyzwanie i jednocześnie najpiękniejszy dar. Tutaj jest z partnerką Izą, z którą od 3 lat idzie przez życie. No życzymy wszystkiego najlepszego. Takie newsy lubimy.
Pewnie, że tak. Dzidzia super.
Tak.
No i słuchajcie, teraz chciałam wam przedstawić pewną aktorkę i chciałabym, żebyście wypowiedzieli się na jej temat. Co uważacie na temat tej pani?
No ja znam tą historię i wiem, co chcesz powiedzieć.
Tak. No.
I wiesz, to jest problem, który dzisiaj ma rynek. Rynek, na którym pojawiła się sztuczna inteligencja. Ale dobra, dopowiedz, bo zaraz...
To może wytłumaczmy, bo nasi widzowie mogą tego nie wiedzieć.
Tak.
Wy się posiłkowaliście scenariuszem. To szkoda, że do niego wpisałam właśnie to. Jest to aktorka AI. Nazywa się Tilly Norwood i jest w pełni stworzona przez sztuczną inteligencję. To znaczy tej kobiety, szanowni państwo, nie ma w realnym świecie. Ona nie istnieje i jest stworzona na bazie pewnych wzorców zaczerpniętych z aktorów, z realnego świata.
Mhm.
No, burza się toczy. Nie jeden artykuł został opublikowany w czasopismach branżowych, filmowych i firma, która stworzyła tę postać, broni się, że to nie ma zastąpić ona aktorów żywych. Ma być wsparciem, no, kręcą, wiją się, ale myślę, że no, nie ma co ukrywać. W reklamach no, jest już takie zagrożenie, że to będzie właśnie nie do końca realnie istniejąca postać.
Ale jeszcze chciałam powiedzieć, że Eline Van der Velden, która stworzyła tę postać, powiedziała: dla tych, którzy wyrazili złość z powodu stworzenia mojej postaci AI, nie jest ona substytutem człowieka, ale dziełem twórczym, dziełem sztuki.
Mhm.
Więc tu ona już ma pierwsze kontrakty, podobno już wisi na włosku podpisanie pierwszego kontraktu na planie, a z kolei Stowarzyszenie Aktorów burzy się i mówi, że przecież te wzorce zostały zaczerpnięte z aktorów, którzy nie zostali opłaceni, którzy nie dostali za to pieniędzy, że byli wzorem dla wygenerowania tej aktorki.
No to musimy Państwu teraz coś powiedzieć, moi drodzy, bo nie wygenerowani przez sztuczną inteligencję, a wygenerowani w tym realnym zupełnie świecie. Ania Kalczyńska i Andrzej Sołtysik, ludzie o prawdziwej inteligencji, już pojawią się z nami w niedzielę. Pojawią się już w niedzielę z okazji 20-lecia Dzień Dobry TVN. Poprowadzą nasz program.
Trzymamy kciuki za to spotkanie. Wiem, że Andrzej bardzo się cieszy, Ania też. Jesteśmy im wdzięczni, że przyjęli nasze zaproszenie. A wszystkich wielbicieli nowości, które już zagościły na waszych domach i zyskały waszą akceptację, bo taką nowością jest The Floor z Mikołajem Roznerskim. Zapraszamy na dzisiejszy wieczór na 20:55, bo to nowa seria. Patrz, oni się cieszą, że są z nami w telewizji. Machamy do was.
Tak, my też się cieszymy. Słuchajcie, Paweł nam puszcza, zobaczcie, nawet jakieś baloniki poleciały przed chwilą po ekranie. Słuchajcie, machamy też do was, trzymamy bardzo mocno kciuki. Chciałem teraz powiedzieć, niech podniesie rękę ten, kto wygrał. Nie, żartuję, nie róbcie tego. Nie, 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 nie. Nie róbcie tego, nie spoilerujemy, ale kiwnijcie głową, to była fajna zabawa? Kiwnijcie głową, czy była fajna? Była fajna zabawa, pewnie, że tak. Słuchajcie, my się super bawimy oglądając The Floor. O 20:55. Dziś wieczorem pierwszy odcinek nowego sezonu. Jesteśmy razem z wami.
Ale wiecie, jakie to piękne? 50, ponad prawie połowa pojawiła się w naszym studiu. Musieli wstać o tej 8, żeby się z nami połączyć. Naprawdę szacunek i wdzięczność dla was.
Kłaniamy się nisko. Oglądasz, pani Małgosiu? Ja oglądam.
Oczywiście, że oglądam.
Tak.
Nie dość, że oglądam, to jeszcze gram.
Wciągające.
Ja tak, też to robię. Też to robię. Ja sobie wygrałem. Słuchajcie, więc trzymamy bardzo mocno kciuki za ten nowy sezon, za całą brygadę, która wzięła w tym udział, za Mikołaja i za Małgosię też trzymamy kciuki konsekwentnie.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.